Powstawanie nowych państw w Europie. Po upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego rozpoczął się okres zwany Średniowieczem i to właśnie wówczas zaczęły tworzyć się nowe państwa. Ponieważ musimy pamiętać, że te ludy, które napłynęły, które doprowadziły do upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego, były też ludami, które zaczęły przejmować ten dorobek cywilizacyjny, kulturowy tego cesarstwa. Oczywiście był to proces, który już był zapoczątkowany wcześniej, ponieważ te ludy napływały na ten teren od wielu lat. To wszystko doprowadziło oczywiście razem z tym, że oczywiście ta ludność tubylcza, miejscowa tam pozostała, do tego, że w tych regionach zaczęły tworzyć się państwa. Jednym z tych państw było państwo Franków, które zostało utworzone przez Franków, czyli germański lud barbarzyński, który zasiedlił Galię. I potem, gdy doszło do upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego, Frankowie zaczęli tworzyć własne państwo. I tutaj jednym z najważniejszych władców, który przyczynił się do powstania tego państwa, był Chlodwig z dynastii Merowingów, który utworzył na terenie Galii własne państwo. A gdy w czterysta dziewięćdziesiątym szóstym roku Chlodwig przyjął chrześcijaństwo, to państwo mogło szybciej się rozwijać. Ze względu na to, że to przyjęcie chrześcijaństwa oznaczało szybszą integrację Franków z tymi ludami, które żyły tutaj wcześniej i pozwoliło na szybsze przyjmowanie tej kultury, tego dorobku cywilizacyjnego, który został wytworzony przez Rzymian. Kolejni jego następcy byli określeni jako władcy królowie gnuśni, czyli leniwi. Nie mówiąc o tym, że oczywiście według wówczas panującego prawa kolejne pokolenia tych władców niestety musiały rozdrabniać to państwo ze względu na to, że władca, który na przykład miał trzech, czterech synów, musiał podzielić to swoje państwo na te trzy, cztery części, żeby oddać jakiś, żeby podzielić równo, nierówno, ale po prostu podzielić swoje państwo pomiędzy swoich synów. Ale w czasie tej epoki tych gnuśnych władców ta rzeczywista władza spadła na ręce urzędników dworskich, którzy zwani byli majordomami. I jeden z takich urzędników, który wykazał się naprawdę gigantyczną wiedzą, inteligencją i zdolnościami, w siedemset pięćdziesiątym pierwszym roku pozbawił władzy króla z dynastii Merowingów i stał się królem. Oczywiście mowa tutaj o Pepinie Małym. To właśnie on zapoczątkował nową dynastię, czyli dynastię Karolingów. Ale tutaj może się zatrzymajmy, troszkę wysforowaliśmy się za bardzo do przodu, ponieważ Tym nowo tworzącym się państwom, zwłaszcza państwu Franków, groziło duże zagrożenie. Oczywiście zagrożenie ze strony muzułmańskiej, którzy to w ósmym wieku naszej ery opanowali większość terenów dzisiejszej Hiszpanii i ruszyli dalej, ruszyli na ziemię Franków. Ale na ich drodze stanął Karol Młot, ojciec Pepina Małego, który to wygrał bitwę, starcie pod Poitiers i Frankowie wówczas odrzucili ten najazd arabski, muzułmański. Ale przejdźmy dalej do państwa Franków i do panowania Karola Wielkiego. No jak same określ- jak to samo określenie wskazuje, dokonał on naprawdę ważnych czynów. Następcą Pepina Małego, który był synem wspomnianego Karola Młota, był Karol Wielki. To on rozpoczął szybki rozwój, kontynuował ten szybki rozwój państwa Franków, rozszerzył granice państwa Franków i w ten sposób to państwo Franków objęło swoim terenem właściwie całe terytorium Europy Zachodniej, oczywiście z wyłączeniem Hiszpanii zajętej przez muzułmanów. Karol Wielki, żeby móc zarządzać tym swoim nowo powstałym imperium, podzielił państwo na obszary, które były zarządzane przez wyznaczonych przez niego ludzi. Ludzi, którzy dbali o to, żeby ten rozwój był odpowiedni, żeby ściągano podatki, żeby ten obszar po prostu się rozwijał. Gdy taki przywódca tego danego regionu się nie sprawdzał, oczywiście był usuwany. Bardzo ważna rola przypadła tym obszarom, tym okręgom, można powiedzieć, przygranicznym, nazwanym marchiami. To one miały o wiele ważniejsze znaczenie. Na ich czele stali margrabiowie i rolą tych margrabiów było takie zarządzanie marchiami, żeby bronić państwo przed najazdami sąsiednich ludzi, ale kiedy była taka okazja, czy też taka potrzeba, również oni mogli podejmować ataki na te, można powiedzieć, obszary sąsiedzkie. Musimy zdawać sobie sprawę, że dzięki temu podziałowi, dzięki temu, że ten aparat administracyjny, ilość urzędników była duża, to to państwo bardzo sprawnie funkcjonowało. Oczywiście w czasach panowania Karola Wielkiego rozpoczął się też powrót do nauki i kultury, ponieważ od tego upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego w tych bardzo trudnych warunkach nie poświęcano temu aż tak dużej uwagi. To nie było tak, że w ogóle nie poświęcano temu uwagi, ale jednak poświęcano ją no, w mniejszym stopniu niż dotychczas i w czasach panowania Karola Wielkiego to się zmieniło. Rozpoczęła się rozbudowa nie tylko kościołów, nie tylko klasztorów, ale też rozpoczęła się budowa szkół, zaczęto naukę, powrócono do nauki czytania, pisania po łacinie oraz zaczęto rozwijać znajomość Biblii.
Należy pamiętać, że w osiemsetnym roku Karol Wielki przyjął tytuł cesarski. Koronacji dokonano w Rzymie i papież po prostu, koronując na cesarza Karola Wielkiego, również przedsięwziął kroki, żeby po prostu nowy władca współpracował z Kościołem katolickim, żeby te dwie instytucje, Kościół katolicki i państwo Franków, mogło udzielać sobie wzajemnego wsparcia. Ale oczywiście Karol Wielki nie mógł żyć wiecznie i ponieważ chciał utrzymać jedność cesarstwa, nie chciał, można powiedzieć, osłabić tego cesarstwa, pomimo tego, że było to cesarstwo zamieszkiwane przez różne ludy, to po jego śmierci doszło do tego, że podpisano układ w Verdun. W osiemset czterdziestym trzecim roku państwo, to imperium, cesarstwo Karola Wielkiego zostało podzielone na trzy części. I tak, Lotar został cesarzem, otrzymał środkową część i składała się ona z Italii oraz takiego pasa ziemi, który ciągnął się aż po Morze Północne. Ziemie, które były położone na wschodzie, one trafiły pod władzę Ludwika, który później został nazwany Ludwikiem Niemieckim. A zachodnia część trafiła dla najmłodszego z braci, czyli Karola Łysego. I ci dwaj młodsi bracia, ten brat, który był na wschodzie i na zachodzie od tego centrum, mieli uznawać nad sobą zwierzchnictwo Lotara. No, chciano w ten sposób, w jak najlepszy sposób zapewnić jedność tego państwa, co oczywiście nie mogło się udać. Musimy pamiętać, że to cesarstwo mocno różniło się ze względu właśnie na ludność, która go zamieszkiwała. Były to różne narody posługujące się różnymi językami i w końcu, i w końcu doprowadziło to do tego, że powstały na tych terenach odrębne państwa. Ta wschodnia część oczywiście stała się początkiem dla Niemiec, zachodnia, tutaj powstała Francja, natomiast ten środkowy, można powiedzieć, element, ta środkowa część się rozpadła. Północne ziemie zostały, można powiedzieć, podzielone pomiędzy Niemcami a Francją, chociaż tutaj te spory, no, można nawet powiedzieć, że trwają do dzisiaj. Natomiast południowa część tej środkowej części cesarstwa przekształciła się w końcu w Włochy. Jeśli chodzi o to, gdzie trafiła korona cesarska, to w końcu trafiła ona do władców niemieckich. I to państwo wschodniofrankijskie, czyli później Niemcy, oczywiście było podzielone na niewielkie księstwa. I gdy w dziewięćset jedenastym roku doszło do śmierci ostatniego z potomków Ludwika Niemieckiego, wprowadzono zasadę, że król tej części Imperium Karolińskiego będzie wybierany przez tych miejscowych, oczywiście nie przez wszystkich, tylko przez miejscowych możnowładców.
Tylko że wpłynęło to na znaczne osłabienie władzy króla i w ten sposób narodziła się Rzesza Niemiecka, czyli taki związek wielu księstw niemieckich i każde z tych księstw posiadało dużą niezależność. Ale oczywiście nie była to sytuacja, która wpływała na wzrost siły tej Rzeszy Niemieckiej i w połowie dziesiątego wieku, gdy doszło do przejęcia czy też ofiarowania korony Ottonowi pierwszemu, to ten dzięki swoim umiejętnościom mocno umocnił tą władzę królewską i pokonał tych swoich konkurentów do władzy. Udało mu się również pokonać Węgrów, którzy do tej pory atakowali Niemcy. Podporządkował sobie też księstwo czeskie. Uderzył następnie na Włochy. Ta wyprawa też zakończyła się dużym sukcesem i Otton pierwszy opanował Rzym i w dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku papież musiał koronować go na cesarza rzymskiego. Dlatego właśnie cesarze, którzy władali Rzeszą Niemiecką, uważali się za spadkobierców dawnego cesarstwa rzymskiego i rościli sobie w ten sposób prawo do zwierzchnictwa nad wszystkimi władcami innych państw chrześcijańskich. Tylko że oczywiście ta ich władza ograniczała się do Niemiec i północnych. Może na dzisiaj już skończmy. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zasubskrybowania, do ocenienia, skomentowania. Zapraszam też na inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.